W dniu dzisiejszym bijemy rekord, podejmuje się próba pobicia rekordu kulami trzykilogramowymi, czterokilogramowymi w żonglowaniu, jak najdłuższy czas.
Skąd pomysł na akurat taki rekord?
Pomysł wziął się z tego, że naucz-, kiedy nauczyłem się żonglować półtora roku temu piłeczkami zwykłymi od swojego byłego wykładowcy, on po trzech miesiącach od tego, kiedy go poznałem, ustanowił rekord trzykilogramowymi kulami w żonglowaniu dwie minuty osiemnaście sekund. W tamtym momencie pomyślałem, że to jest wspaniały cel, który można osiągnąć, pokazać innym, że w ciągu krótkiego czasu można też osiągnąć coś, co ktoś też trenuje, żeby nie poddać się w trakcie porażek, żeby pokazać ludziom, że warto dążyć do swojego celu i żeby osiągnąć to, co się chce, żeby przełamać swoje bariery i nie demotywować się po pierwszych porażkach.
Czy to jest trudne, tak mówiąc wprost?
Trudne fizycznie na pewno, bo podczas dwóch minut żonglowania takimi kulami trzykilogramowymi przerzucamy około dwóch i pół tony. Więc jest to wysiłek fizyczny z pewnością bardzo duży i do tego trzeba dostosować też rytm, żeby był odpowiedni, przerzucając, żeby wszystko się dograło w odpowiednim momencie.
Czy w takim biciu rekordu potrzebny jest udział jakiejś instytucji?
Tak, do nas też przyjechał sędzia z, z Księgi Rekordów Guinnessa i sędzia z Księgi Rekordów Polski, który też nad tym wszystkim czuwa, mierzy czas, waży kulę.
Czy ma pan wiedzę na temat tego, czy były jakieś próby bicia akurat tego rekordu w Polsce gdzieś przez kogoś albo na świecie?
Tak, w Polsce jest pobity, jest ustanowiony rekord kulami trzykilogramowymi, wynosi dwie minuty osiemnaście sekund. Kulami czterokilogramowymi nie ma takiego rekordu. Chcę ten rekord ustanowić w dniu dzisiejszym.
Na jaki czas w takim razie pan liczy?
W domu kulami trzykilogramowymi osiągam czas dwie minuty trzydzieści sekund, dwie minuty czterdzieści sekund. Kulami kilogramowymi osiągam czas do minuty dwudziestu pięciu. W dniu dzisiejszym liczę, że publika mocno będzie dopingowała i taki rekord też zrobimy.
Mamy dwa tak naprawdę rekordy Polski. Jeden w żonglowaniu kulami trzykilogramowymi, a drugi w żonglowaniu kulami czterokilogramowymi. Pierwsza kategoria to jest pobijanie rekordu już istniejącego, a druga jest to nowa kategoria, także będziemy ustanawiać rekord. Nie jest to popularna kategoria, jak gdyby teraz mamy, mamy drugą osobę, która się do nas zgłosiła właśnie związaną z żonglowaniem. Jest to dosyć rzadkie, tak? Jak gdyby mało osób to, tą tematyką się interesuje, no i też jest na pewno bardzo trudne. Nawet jeżeli jest to nowa kategoria, to zawsze dla każdego rekordu ustanawiamy minimum, które należy spełnić, więc to nie jest tak, że wystarczy sekundę żonglować, żeby rekord był uznany, także staramy się to minimum odpowiednio ustawić. W przypadku kul czterokilogramowych jest to trzydzieści sekund, także mam nadzieję, że, że dzisiaj i tak ten wynik będzie wyższy.
No mówiąc generalnie o rekordach Polski, ile takich rekordów, nie wiem, w skali miesiąca, ile prób bicia rekordów się odbywa?
Mhm. W sezonie letnim tych prób jest bardzo dużo. Czasami mamy trzy bądź cztery rekordy nawet codziennie, więc w skali roku mogę powiedzieć, że to jest około stu rekordów, których jako biuro rekordów weryfikujemy, jak gdyby certyfikujemy, bo też zajmujemy się pomocą przy ustanawianiu rekordów Guinnessa i też jeździmy na rekordy Guinnessa w roli koordynatora. Także w ten, w ten weekend, na przykład jutro w Bytomiu mamy też rekord na najwięcej osób w strojach ludowych.
Nietypowa inicjatywa bicia rekordu w żonglerce kulami. Cieszymy się z tego, że ten rekord został pobity i nasz mieszkaniec, pan Leszek, jest rekordzistą Polski. Trzeba też doceniać takie inicjatywy ludzi z pasją, którzy próbują też przezwyciężyć pewne swoje słabości i osiągają sukcesy, nawet można powiedzieć w takich niszowych dyscyplinach. Jest to też niezwykle ważne, bo też dajemy taką chęć, żeby realizować swoje pasje i też myślę, że to może być taką motywacją i też dobrym przesłaniem dla innych, którzy może też mają inne talenty i też chcieliby je rozwijać, a my też jako miasto Łomża wspieramy takie osoby.